Witam wszystkich serdecznie, to jest Team Fortress dwa, a ja jestem Gusiek. I w związku po informacjach w moim kiepskim graniu, bo musiałam podzielić trochę moją uwagę, to sobie zagramy teraz tym snajpem. Bardzo dobrze, mam nadzieję, że strzeliłeś. Sorry, gościu. Aha, no tak. Już mnie trafili. To jest y, najfajniejsze w Team Fortress dwa, że choćby nie wiadomo ile cię razy zabijali, to i tak lubisz tą grę, bo ona jest za fajna po prostu, żeby się obrażać, że ktoś cię zabił. Ojej, straszne, zdarza się. I to nawet wiele razy. A, zabijemy kogoś czy nie? Zabijemy? Zabijemy? Czy ktoś się tu da? Nie no. Oj. Oj. Au. To będzie świetne. No ładnie, Roxorium. Spoko, mnie i tak łatwo zabić, więc to nie jest trudne jakieś nie wiadomo jak. A, proszę bardzo. No i ci się oberwało. Teraz się dobijemy tym. No właśnie. Fajnie. Tam widać jakiś inżynier chyba sobie skakał. Wystrzeli się ktoś w powietrze? Czy ktoś tam strzela? Cholercia. Powiedzmy tak, że strzelam ślepakami jakby co. A. E, to było najprostsze. Dałam plamę, prawda? Kurczę. Ojejciu. Nie wiem, czy nie przeszkadzam temu gościowi. Nawet na pewno przeszkadzam. Chodźcie tu panowie, czekam na was. Czy panie, nigdy nie wiadomo. Ej! Oj! Ej! Co ty mnie tu?
Oj, no, bo mnie zabili. Ale i tak człowiek się nie wkurza na żadnego gracza. Czasem są wymieszania na przykład drużyn, no to trudno się wkurzać na kogoś, jak za chwilę ta osoba może być twoim tym sprzymierzeńcem. To wręcz aż głupio się tam. Ojej, Sim gra! Miło. Już słyszę to. Słyszę to. Jest co? Okej. Podgłośnię sobie trochę, bo nie ma muzyki. To można sobie pozwolić. S, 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 s. No, nie widzę tu nikogo, nie. Ej. No, znowu ty? <laughs> Rybobójstwo. Rybójstwo. Rybójstwo? <laughs> Śmieszne. Luźne granie, fajne to jest. Czasem tak sobie pograć. <gasps> Ej, to jest nieładnie tak.
Killing spree.
Ha. Au. Ojej, no. <laughs> Tak, Team Fortress jednak jest fajowy.
Our control point is being captured.
E, na tym serwerze to się ciągnie dość długo rozgrywka, więc jakby co, to się nie przejmujcie. Aha. Tak. Tylko się tu pojaw, to ci...
Alert! The control point is being contested.
Pojawi się chyba z tej strony, jeżeli się nie mylę. O, Sim jest w mojej drużynie. Ej. Pomściłam ci. Macie zniszczony jest. No.
O, no weź, strzeliłam. Ach. Pingwinek. Ładnie. No ale naprawdę. Luzem sobie gramy, nikt się na nikogo nie wścieka. O kurczę. Dlatego się wściekam. Ej. Skąd uciekasz? O tak. To będzie piękne. <laughs> O, nienawidzę tych skautów. Ale tak najlepsze, w którymś momencie stwierdzasz, że nienawidzisz każdego. <laughs> No, gdzie tu jest ten?
Alert. Our control point is being captured. Alert. The control point is being captured.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Ej, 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 scout, scout, scout. No i skończyły mi się naboje, ale to nic, bo mamy tu respa. I tak, czy Sim jest u nas? Tak, chyba widzę właśnie, że jest. No to spoko. Ej, górą, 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 górą. Ktoś szedł. A, po drugiej stronie to sobie może chodzić. Mam nadzieję, że żadnemu snajperowi nie zasłaniam, bo czasami to tak głupio się człowiek czuje jednak, jak zasłania. Włączyłam też czat. Jakbyście chcieli, to ja go spokojnie mogę włączyć. O, nie wiem, o której zaczęliśmy nagrywać. <laughs> Załóżmy, że tak jeszcze z dziesięć, dwadzieścia minut. Sim, zasłaniasz! <laughs> Nie żartuję. Sim jest dobrym strzelcem. <gasps> O, uważaj! Nie ma za co. Ale też byś mógł mnie ocalić. <laughs> Hej.
God save the Queen!
O, chciałam Sima przywitać. Kurczę, no nie, nie, nie kręć się tak, nie wolno. Oj! Rybą mnie będziesz bił? Ej, no. Nie ma, no.
Jest. Jest dobrze, jest dobrze. Ach. A ich troszkę jest. O, <laughs> no, zmarnowałam. No przynajmniej tego... No naprawdę nie trafiam? A gdzie jestem? A ty snajperze. A to nie snajper mnie... <laughs> O, Gusia, jak zapomniałaś. Snajperzy jak cię zabijają, to od razu. <laughs> No świetna jest ta broń, też miałam tam rybę, ale ona jest po prostu przegenialna. O, hello. Mm, ty. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Nie, to nie.
Alert! The control point is being captured.
Aha, i już cię mam. Medyk, medyk. Tak, luźne granie, nic się nie dzieje tu na dole. Z Simem właśnie tak czasami tak. Jest! Sorry, że mi się tak <laughs> trzęsie, ale ja mam e, myszkę z trackballem i nią trochę ciężko jest celować. Ach. No właśnie mówię. A jednak. A. Ktoś musiał mnie trafić, bo za długo, za długo i za dobrze sobie radziłam. <laughs> Ej, ej, ej. On mnie zawsze zabija, zabijcie go. Ej, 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 ten. Ej. O! <laughs> Co on ma za broń? Thompson? Nie, to... W ogóle, czy ktoś mógłby wytłumaczyć... E, oj, ścinka. Na jakiej zasadzie to... Kurczę. Na jakiej zasadzie są wymienianie się rzeczami? Bo na przykład... A. Aha, i mnie zabili. Na jakiej zasadzie są wymiany? Bo ja na przykład mam rzeczy nie z losowych i powinnam się móc wymieniać, a nie mogę. Pisze mi, że mam zero rzeczy w ekwipunku i że z losowych mogę, ale... Aj, coś ścinki ten. Aj, no nic.
O, nie rób tak.
Alert! Our control point is being captured.
O, ale nic z niego nie zostało przynajmniej. No, ile już tam? To jeszcze chwilę pogramy i... I będzie. O nie. Aha, fajnie, dzięki. <laughs>
Killing spree.
Alert! Alert! Our control point is being
A powiem wam, że tutaj potrafią być bardzo cywilizowani gracze. Kulturalni i jakby co to pomocni zawsze.
The control point is being contested.
O, o.
Alert! The control point is being captured.
No spadaj. Ej, tam... Aha, nie, dobra. No, jak widzicie, dogrywki tutaj trwają nawet do godziny, więc <laughs> taki serwer fajny. O, o. Nie. Nie, nie, zabił mnie rybą, no. <laughs> O. Świetne to jest, że można kogoś zabić rybą. Śmieszne jest? Nie wiem nawet. Ej, co jest? Uwziął się na mnie, prawda? <laughs> Nie, spoko. Jak snajper stoi i nic nie robi, no to aż się prosi, żeby go zabić, nie? Czy kogoś tu trafimy stąd? A? A jednak. Och. Nie ma moich ludzi. Zostaw ich. <laughs> Gramy, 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 wygrywamy. Znaczy, nie wiem. O, jestem najlepszym <laughs> snajperem. Nie. O, dobrze. <laughs> Wykorzystałeś to, że jestem cienka. Ale powiem wam, że strasznie lubię grać jako snajper i jako pyro i gruby. I choćby mi to źle wychodziło, to którymś z nich będę grać. A się tam wpakowali, na górę się tam.
Alert! Alert! Our control point is being captured.
To kurde, mogą nam przejąć.
The control point is being contested.
Aha. Tak. S- nie, spoko. <laughs> O, dobra. Czy my, wiecie co? Jeszcze chwilę zagramy. Jest całkiem przyjemnie, fajnie.
Rampage.
Ale naprawdę lubię w to grać. Lubię sobie tak siąść i grać w grę, która nie ma wielkiego sensu. E, zabijecie go?
Killing spree.
Spoko.
Go to hell, wanker.
Mhm, będziesz mnie. O tak. Zmarnuj strzał na bardzo łatwy cel. Tak przydałoby się ich jakoś trafić. Spoko. O kurczę. Tak, ej, co? O, zaminował mnie. <laughs> Ty, rybaku jeden. Nazwiemy go rybak. Nie żartuję. O, tak mało życia ci zostało.
Dominating!
Dominating.
Dominating!
Ha. Yeah. Sim? Nie wiem, chyba nie gra, bo by, by wyżej już.
Alert. Our control point is being captured.
No właśnie. Ja mam syndyjski usypiacz jakby co i uważam, że jest całkiem niezły, powiem wam, bo gra się całkiem tak... Ej, gdzie mnie coś trafia? O, spoko. O, nawet odpowiednią ksywę do mnie ma. Schowamy się tu i zobaczymy, czy kogoś będziemy mogły... mogli.
Alert. The control point is being contested.
Dziękuję.
Rampage.
On zszedł na dół.
Alert. Our control point is being captured.
Au! Ojej. <laughs> Dobra, z mieczem i tak dalej. Ziomy, wiecie co? To tyle luźnego grania, więc takie luźne granie i nic do powiedzenia, ale o to chodzi w luźnym graniu, nie? Więc patrzcie sobie po prostu, jak sobie pogrywam. E, więc nie wiem, następnym może razem zagramy w Killing Floor w luźnym graniu. Co wy na to? No to żegnam was, to był Team Fortress dwa. E, ja nazywam się Gusiek. No i na razie, ziomki.